Witam wszystkich na moim kanale na YouTubie w całości poświęconym opiece nad osobami starszymi i niesamodzielnymi w środowiskach domowych. W dniu dzisiejszym pokażemy Państwu, w jaki sposób dokonać wymiany worka z wyłonionej ileostomii. Ileostomia jest to stomia wyłoniona z jelita cienkiego i ona zawsze znajduje się po prawej stronie pacjenta. Natomiast stomia wyłoniona z jelita grubego, czyli kolostomia, zawsze znajduje się po lewej stronie pacjenta. Ile razy będziemy mówili o wyłonieniu stomii, bądź ileostomii, bądź kolostomii, to pamiętajmy, że jelito, które jest wyłonione nad powłoki skórne, nazywamy go anusem. I w dzisiejszym odcinku będziemy tego słowa właśnie używali. Jaki zatem sprzęt będzie nam potrzebny do wykonania zabiegu? Przede wszystkim rękawice zgodne z naszym rozmiarem. Środek do dezynfekcji rąk, środek do dezynfekcji powierzchni, miska z ciepłą wodą, termometr do sprawdzenia ciepłoty wody, gaziki, mydło o P H pięć i pół, pusta miska, pasta uszczelniająca, pomiarka do ocenienia stomii, wielkości stomii, a także worek stomijny, dwie miski nerkowate, nożyczki medyczne, a także podkład jednorazowego użytku do zabezpieczenia pościeli u pacjenta. Kiedy my tak naprawdę mamy do czynienia z wyłonioną ileostomią? Mogą być różne powody wyłaniania ileostomii. Pierwszym takim najpoważniejszym przypadkiem są wszelkiego rodzaju choroby onkologiczne, nowotworowe w obrębie jelita cienkiego. Ale może to również dotyczyć osób, które są po różnego rodzaju wypadkach, bądź w przypadku osób cierpiących na endometriozę, która zaatakowała jelito. W każdym przypadku pamiętajmy, że stomia może być wyłoniona albo na stałe, albo w sposób czasowy. Jeżeli jest ona wyłoniona w sposób czasowy, to po jakimś okresie czasu, w zależności od tego, jak lekarze zdecydują, pacjent może wrócić do normalnego życia i funkcjonowania. Można zamknąć światło wyłonienia ileostomii i z powrotem pacjent defekację oddaje przez naturalny odbyt. Bo pamiętajmy, że wyłonienie ileostomii ma na celu zamknięcie naturalnego odbytu i wyłonienie go nad powłoki skórne. Zatem w jaki sposób wykonać zmianę ileostomii worka?
Wykonując zmianę worka ileostomijnego, pamiętajmy, że algorytm musimy rozpocząć od higienicznego umycia rąk, ich dezynfekcji, a następnie założenia rękawic zgodnych z naszym rozmiarem. Następnie udajemy się do naszego podopiecznego i dokładnie informujemy go, jakie czynności będziemy wykonywali, a następnie pytamy o zgodę. Kiedy otrzymaliśmy zgodę ze strony naszego pacjenta, sprawdzamy, czy okna są zamknięte, temperatura w pomieszczeniu jest właściwa i czy mamy odgrodzonego pacjenta od innych pacjentów przy użyciu parawanu. Następnie przechodzimy do opuszczenia łóżka, ponieważ worek ileostomijny zawsze zmieniamy w pozycji leżącej na płasko, celem dokładnego przyklejenia worka, żeby powłoki skórne były wyprostowane. Jeśli pacjent jest osobą chodzącą, wykonujemy tę czynność w pozycji stojącej, w pozycji wyprostowanej. W przypadku naszego pacjenta będzie to pozycja całkowicie leżąca. Następnie opuszczamy barierkę, odsłaniamy delikatnie kołdrę i zabezpieczamy ją podkładem jednorazowego użytku, żeby nie zabrudzić bielizny pościelowej i bielizny osobistej. Po zabezpieczeniu podkładem jednorazowego użytku bielizny pościelowej oraz bielizny osobistej pacjenta rozpinamy pampers, a następnie przechodzimy do opróżnienia worka stomijnego. Pamiętajmy, że mamy dwa rodzaje worków. Pierwszy z nich to są worki jednorazowego użytku, a drugi są to worki wielokrotnego użytku, które opróżniamy, tak jak w naszym przypadku. Więc końcówkę worka wkładamy do miski, następnie rozpinamy worek i opróżniamy worek stomijny ze stolca, który tam się znajduje. Jeżeli chodzi o worki ileostomijne, jeżeli one są wielokrotnego użytku, pamiętajmy, że taki worek musimy zmieniać w całości nie rzadziej niż co drugi dzień. Natomiast w przypadku worków jednorazowego użytku przy siedemdziesięciu pięciu procentach wypełnienia takiego worka wymieniamy go w całości. Kiedy worek opróżniliśmy, dokładnie go zapinamy, odstawiamy miskę z naszym stolcem, a następnie przechodzimy do odpięcia worka. Pamiętajmy, że zasada zdejmowania worka ileostomii jest od góry do dołu. Nigdy nie odpinamy worka od dołu do góry, ponieważ resztki stolca, które by się tam znajdowały, mogłyby wypłynąć i zabrudzić nam całe łóżko. Następnie przechodzimy do sprawdzenia temperatury wody poprzez włożenie termometru do wody. Dodajemy mydła do naszej wody o P H pięć i pół, a następnie przy pomocy gazików dokładnie obmywamy skórę wokół anusa. Wykonujemy czynność, powtarzamy do momentu całkowitego oczyszczenia skóry, jednak nie mniej niż dwu-trzykrotnie.
I pamiętajmy, że dokładnie powłoki skórne musimy wyczyścić z pasty uszczelniającej, której fragmenty mogą się tam znajdować. I pamiętajmy też, że anus podczas oczyszczania może delikatnie podkrwawiać, ale będzie to naturalna sytuacja z uwagi na fakt, że jelito cienkie nie lubi być na powierzchni, ani tym bardziej jeżeli go dotykamy. Następnie, jeżeli dokładnie oczyściliśmy skórę wokół stomii, pamiętajmy o jej dokładnym osuszeniu za pomocą gazików. W delikatny sposób osuszamy skórę dookoła naszego anusa i wykonujemy to do momentu, aż te powłoki skórne nie będą całkowicie suche. I kiedy dokładnie już osuszyliśmy skórę wokół anusa, pamiętajmy, że stomię musimy dokładnie wymierzyć i dociąć płytkę na worku stomijnym. W tym celu używamy miarki. Przykładamy ją do naszego anusa i dokładnie wymierzamy, jaki jest rozmiar naszej stomii i docinamy następnie płytkę na worku stomijnym. Pamiętajmy, że po wymierzeniu stomii dodajemy zawsze od jednego do dwóch milimetrów więcej, ponieważ nasz anus będzie pracował i nie możemy za małej stomii wyciąć, ponieważ mogłoby dojść do zmian skórnych, do których doszłoby jako opa-, odparzenia i nie możemy też wyciąć zbyt dużego otworu, ponieważ ściekający stolec podciekałby pod worek i również dochodziłoby do zmian skórnych. Kiedy docięliśmy naszą płytkę na worku stomijnym, pamiętajmy, żeby użyć pasty uszczelniającej dookoła naszej płytki celem lepszego przyklejenia worka do powłok skórnych. Po nałożeniu pasty delikatnie ją rozcieramy dookoła, a następnie zakładamy worek stomijny, tym razem pamiętając, że zasada jest od dołu do góry anusa. I kiedy dokładnie założyliśmy worek, tak by nasz anus znajdował się w środku worka stomijnego, pamiętajmy, że ruchem od wewnątrz na zewnątrz musimy dokładnie przykleić worek. Kiedy nasz worek został przyklejony, musimy sprawdzić, czy jest on przyklejony w sposób prawidłowy. I w tym celu delikatnie łapiemy za górną część worka i delikatnie pociągamy. Jeżeli nam z żadnej strony nie odchodzi, to znaczy, że worek jest przyklejony w sposób prawidłowy. Następnie prosimy naszego pacjenta, by dłoń przyłożył do worka stomijnego i przez okres od pięciu do dziesięciu minut przytrzymał sobie na worku stomijnym gdzie pod wpływem jego ciepła klej, który znajduje się przy worku stomijnym na płytce, a także nasza pasta uszczelniająca mocniej uszczelni worek. I kiedy minęło od pięciu do dziesięciu minut, możemy już powiedzieć pacjentowi, że nie musi przytrzymywać worka. Następnie zabieramy podkład jednorazowego użytku, a także zapinamy pampers u pacjenta. Pamiętając, że worek wkładamy do pampersa. Następnie po zapięciu worka przykrywamy kołdrą naszego pacjenta, wcześniej poprawiając koszulę dokładnie, tak by nie było żadnych zagięć, żadnych fałd. I przykrywamy naszego pacjenta. A następnie zabezpieczamy łóżko barierką i przechodzimy do podniesienia wezgłowia od łóżka, tak by zapewnić pacjentowi wygodną pozycję. I kiedy podnieśliśmy wezgłowie od łóżka, upewniliśmy się, że jest wszystko w porządku. Możemy iść posegregować nasz sprzęt. Materiał zakaźny do worka czerwonego, czyli do odpadów medycznych, pozostałe odpady do odpadów zmieszanych. A następnie wykonujemy dezynfekcję stolika, myjemy w sposób higieniczny ręce, a także je dezynfekujemy. Jeżeli podobał Wam się mój filmik, zapraszam do jego oglądania, subskrybowania, a także i lajkowania oraz do dalszego śledzenia kanału z cyklu Opieka nad osobą starszą i niesamodzielną w środowisku domowym.